Stacja paliw? No niech będzie.
O, generator.
O, jest fakt.
Ale się na żółto świeci ten generator.
No.
O, widać go. Idzie w naszym kierunku.
Widzę.
Wracam. No, okej.
Jezus.
To jest A, okej.
Dokończ go. O kurwa.
Nie mogę.
Dużo mnie minęło?
Nie.
Gdzie jesteście?
Yy, uciekam od tego gena.
Właśnie chciałbym się wrócić. Będzie go kopał.
Tak, dokładnie.
Idzie za tobą.
Nie.
Wraca się.
Wraca się, dobra.
Ja pierdolę.
Pierdol, nie. Pieprzyć tego gena, idziemy innego.
Nie pieprzy, są parcy na nie. Są parcy na nie i...
Yy, ugońcie się tam ładnie, my mamy tego gena.
I ono jest mocno zrobione. Znaczy będę zaraz leżał.
No, ten gen zaraz padnie. Joj, kochana jesteś dziewczynka.
Paleta w szaku poszła.
Dobra, no spokojnie. Nie możesz paść.
No spadnę. No jasne, za oknem, kurwa. Jasne. Co wy?
To jest.
Jui, kochana.
On i tak za mną leci.
No, ona by leżała.
Daleko mi się nie udało. Ale tu jest gdzieś portal tu przy szaku. Przy, przy moim haku będzie. Jak coś.
Ktoś idzie po ciebie?
Yy... Nie?
Dobra, to ja idę. Bo właśnie ta przybiegła do
Nie, wraca
Morderca po mnie.
mnie.
się, wraca się, wraca się.
Morderca po mnie idzie. Niszczę wszystko po drodze.
Ale też idzie do mnie. Coś dużo się tych demogorgonów dzisiaj.
Trzeci.
Wyleczę cię szybciutko, a więc... Kucaj.
Igraszka jest chyba.
Tepnął się.
O kurde, on tu wychodzi, wychodzi, wychodzi. Nie wierzę. O, o, za, za mną idzie, za mną, za mną, za mną, za mną idzie.
Spoko, ja idę szukać igraszki.
It's time to fall! For me. Ojoj. Ten zabójca ma bardzo duże problemy z internetem. I to takie duże, dwumetrowe przynajmniej.
Dwumetrowy.
O! Moja igraszka centralnie obok mnie się zrespiła.
Ja swoje nie mogłem znaleźć, ale zrzucam totem, to może ktoś nie będzie miał.
Na pewno.
Ja znalazłem igraszkę czyjąś, chyba twoją mas.
No to zniszcz, jak możesz.
Dobra, tylko jedna osoba by się przydała po mnie przyjść.
Idę.
Nie mogę, jest tu obok mnie. E, obok głównego jest twoja igraszka.
Dobra, już idę po maksa. Na ślepo.
To ja zrobię swoją.
Na ślepo jak.
No Boże, trachnął mnie.
Nie zrobię jednak.
Nie dałem rady, za daleko skaczą.
Tu gen jakiś już. No jest twoja tutaj.
No. Nie wyleczysz mnie, więc no, nawet nie próbuj.
Jedę na ślepo swoją igraszkę ogarnął.
Tepa się.
Kapnął się gdzieś.
No.
Jest przy twoim haku, kurwa.
No tak, dlatego mówię, że wiem gdzie jest. O, tepa się, wraca się tu, uważaj. O, pożeracza ma.
Kurwa, trzeba totemy robić.
Trzeba zna... To ja... Może ten totem tutaj to nie jest igraszka, tylko pożera.
Może mieć Pentimento. A świecił ci się na różowo?
No, nie wiem. Tak, chyba nie.
Czyli byłeś obok mnie.
Chyba nie. Nie świeci się. To jest pożeracz.
Dobra.
Ściągaj to.
Jedną ściąga. Eee, ściągać cię, czy najpierw, żeby ona zniszczyła?
No jeszcze na razie możesz czekać. Jeszcze chwilę ma. Dobra, teraz.
Dobra, teraz. Nie, to, e, to jest igraszka, to jest igraszka, bo pożer dalej jest.
Dobra. No.
Kurwa. I to nawet nie mo... Nie, moja faktycznie.
No.
Uwaga.
O, znalazłem. Nie wiem, czy to igraszka, czy Pentimento.
Ja tu totem rozjebałem, to on ma pentimento.
Mam totem.
A?
Mam, jest, ee, za to te...
Dobra.
Ja ten totem rozjebałem.
Mówiłem, on tu...
Tak?
Mhm.
Okej. Gdzie ma Pentimento, dobra.
Dalej jest.
Bo, bo tu, bo tu jest...
Wyciągnę, wyciągnę, zniszczę! Tak jest, udało mi się!
Uff.
A, dobra.
Dobra.
Ty, bo tamta wisi.
No wiem, tylko się uleczy i ty nie, pewnie omijasz.
Gdzie ona jest?
Tam z tyłu, za obok głównego.
A, bo mi palet.
Tutaj, do piwni pójdę. O Jezu, ale przynajmniej tego nie ma, tej klątwy.
No, ale z Pentimento. Czyli dobra, ej, to czekaj, tam będzie, znaczy, że igraszka będzie w głównym, bo miałem w głównym i, i tam obok haka.
Ja ściągnę.
Dobra, wiem, ale jeszcze igraszka.
O.
Kurwa, wylazł tu.
Cholera.
No co za szmaciarz.
Dobra, to go ciągnij, ja ściągnę.
Kurwa, co za szmaciarz. Między hakami się tapać.
Teraz Max.
Nie trafi.
No.
O kurwa, zablokowałem się.
Trafiaj, Max, dasz radę.
Nie wiem, tu dam radę trafiać.
Zostawił mnie.
No, uważajcie.
O, jest tu! Idzie na dół. <clears throat> Randomka idzie chyba zrobić tylko podmian. Nie, nie zdąży nawet.
Nie, nie zdążę nawet się podmienić, ja jestem już martwy.
No.
Co to za klątwa kolejna jest?
O, nie trafiłem ostatniego nawet.
Aha, Pentiment.
E, Pentimento.
Ale i tak był mniej.
Jest jeszcze Pentimento. Bo zniszczyłem dwa, a trzeci powinien być tutaj, gdzie był twoje, e, twoja igraszka.
Jezus, tego genu w ogóle nie idę.
Idę zobaczyć, czy, czy jest. E, nie, to nie e, zniszczone. Moje też jest zniszczone.
Okej.
Max, a ty zniszczyłeś swoją igraszkę?
Tak.
A pamiętasz, a zniszczyłeś e, igraszkę Pentimento?
Eee,
Albo pamiętasz może, w którym miejscu było?
eee, Pożeracz nadziei jest przy tamtej palecie po prawej.
Ale pożeracz już jest rozjebany.
Były, tutaj, lewo, tutaj jest właśnie.
Dobra.
Pożeracz już do...
A y, ten mój totem jest y, za, po drugiej stronie za tym.
No tu jest, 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 jest!
Dobra, jeden niszczy totem.
Uciekaj! No, albo wiesz co? Dobrze, e, szukaj, szukaj tego. Szukaj hacza, będzie mnie chciał powiesić.
Aha, że ja.
No, że ty, bo ja będę w piwnicy leżał razem z randomem, który też umiera.
Random umiera. Ja myślałem, że wyście go ściągnęli.
A musiałem go ściągnąć, ale mi się nie udało. Właśnie próbowałem, ale on tu się gdzieś kręcił i mnie znalazł po drodze. Jak gdzieś chciałem totem.
Nie fajno.
No i mu wybiegła.
O, klapę miałeś, lewo!
Tylko przestał mnie gonić.
Bramy to masz.
Nie było w ogóle jej słychać, nie?
Słyszałem ją przez sekundę.
Nie trafił mnie. Czaisz to?
No, a mnie trafił z me ponad metra, z odległości metrowej.
Ła.
To bardziej to powinno trafić niż odległość metrowa moim zdaniem, no ale trudno, no.
Ale on ma za głośną tą muzykę, kurwa, i nie słychać klapy.
To też, ale ta klapa przebyłeś na tyle daleko od niej, że dopiero było tak słychać ją.
O.
Przez naprawdę krótki fragment było ją słychać. Przez sekundę. Mniej niż sekundę, jeżeli mógłbym się upierać.
No cóż.
No. Dobrze, blada róża.
Jaki ten Ace ma mordy śmieszne.
No proste. E, jaszczurka.
O kurwa.
O, alien. A wezmę pyryt.
No, weźmiesz to?
O, ktoś ma tego. A nie, to się po prostu widzi. Dobra, nieważne. Oczywiście.
Gdzie leży? A, tam leży, okej.
Biegniecie w moim kierunku, jak miło.
Tak, czemu ten gen jest żółty?
Nie uwierzysz, posiadam takiego perka.
O Boże. Ale ten, ale że mina, czy że aura killera?
Co?
No, że co robi ten? Co robi?
Mój perk?
No.
Nazywa się W kupie siła i polega na tym, że jeżeli naprawiam generatora, to inni ocalali widzą, że naprawiam tego yy,
Dobra. O Boże, tego...
Nie ściągaj go, on się sam, on się, on się chciał zabić.
generatora i jak yy, padnie jeden ocalały, to ja widzę pozostałych ocalałych przez dziesięć sekund.
On się chciał zabić.
Tak, wiem.
No się zabił, no tak.
No, miałem nadzieję, że chociaż uda mi się to powstrzymać, ale się nie udało.
No wiem. Jebaj go, no kurwa, jak się zabił, to...
No nie, ja chcę go wkurwić.
To wiesz, to, to by stał pod tym hakiem.
Pierdolić go.
No i mam to gdzieś w takim bądź razie, ale mieliśmy i tak jedną y, żywą osobę, przez co zabójca musiałby stracić swój cenny czas, żeby go i tak wziąć i położyć.
Masz tu latarkę, jak chcesz.
A w tym czasie możemy coś zrobić. Latarkę, ja mam fajną teczkę.
Nic.
Aj, nie udało mi się sfejkować.
Teraz Lion umiera na haku, mam rozumieć, no i fajnie.
Nie no, ja ściągnę przecież Liona.
To idź ściągnąć. Tak fajnie wpadłeś w tę dziurę.
No.
I ma barbę, idzie w waszym kierunku.
Nie, nie ma barwy.
No, a, no to idzie w waszym kierunku.
Na razie się tu kitram, bo nie wiem. O kurwa, wlazłem w niego. Czemu on tu przyszedł?
Nie wiem.
I to jeszcze tak z dupy.
Nie wiem. No, mówię ci, po prostu poszedł w waszym kierunku, tak po prostu.
No ale ja nie... No, dobra. Nie ma to sensu. Yy, idzie po ciebie, Max. Yy,
Wiem.
wiesz co, ale on... Ja byłem pod statkiem w takim miejscu, że to nie miało większego...
Ej, jest na górze.
Mogłeś Liona ściągnąć.
Zdążysz podnieść. Dobra, zdążycie. Zanim ja do dwójki jesteś tak blisko, że...
Yy, ty uciekaj dalej, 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 hen, hen, hen.
No nie, ja go chcę ściągnąć. No, no.
Za późno przyszedł tu.
Nie ma niczego niemożliwego, sorry.
No właśnie.
Jak chcesz ściągnąć, to chcesz ściągnąć. Koniec, kropka.
Chyba jak położę teraz, teraz Liona, to mi chuja to da, no ale...
Spokojnie. Mam takie perki jak fart.
Udało się. Możesz już paść.
Super.
Miło.
Jakbyś chciał.
No akurat mnie trochę nastunelowo nieładnie, ale no cóż.
Zamiast trochę dać forów, jak tamten idiota się zabił, to...
Zero genów, jeden dead.
To... Mógłby chociaż kurwa nie odpierdalać strzely.
Nie! Nie, nie wolno. Nie wolno. Aha, on nie chce mnie wypu... Aha, ja mu mówię nie, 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 a ten co? Pokazuje mi nie, nie, nie. To ty idziesz ściągnąć, czy ja mam ściągnąć?
Ja ściągnę.
Dobra.
Ty ściągnij, bo za Lionem poszedł, no. Chociaż ściągnięcia z tego meczu będziesz miał.
No. Nie pierdolę się, cofnę. No to ogon to możesz w dupę wsadzić. Kurwa, wyczaił mnie.
Niedobrze.
Z kilometra mnie może tym ogonem pierdolnąć, no kurwa.
Ja chociaż, ja chociaż zrobię jednego gena tak honorowo.
Ja pierdolę.
W którym kierunku poszedł? W moim, dobra, widzę.
No, w twoim. Znaczy do szaka. W kierunku szaka. Ale nie, jednak nie. Idzie teraz w kierunku Leja.
Zdążę zrobić gena chociaż, honorowego jednego chociaż.
Chodź, wyleczę cię. O tak.
Nie, on tu już idzie.
A, świetnie. To się rozdzielamy.
A można rozstawić tą, to gówno w piwnicy?
Można. Wszędzie możesz. Tylko że to i tak nie wiem, po co to i tak nic ci nie da, jak dasz w piwnicy. Jedynie tego trochę spowolni, jakby ci się niósł. A w ogóle ma ten bezlitosny szturm od Onryo. Chyba. Ale pan...
Idzie w kierunku Liona.
Ale panowie, jest postęp. Honorowo jeden gen jest zrobiony.
BuzzAlt.
Ja ściągnąć Maxa. Kurwa, jedno ściągnięcie mi zabraknie.
Ja nie da... A to idź ściągnąć, jak chcesz.
Ale nie, no jak będę miał, będę miał ten. Będę miał dziewięć.
On tu jest przy mnie gdzieś, go słyszę. No. Palił się.
Nie, bo chciałem...
Robimy gena.
Idzie, idzie do was, idzie do was, idzie do was.
Ale robimy gena, nie ma sensu.
Chciałem z, zrobić trolla i siedzieć w piwnicy. Aha. Chciałem zrobić trolla, rozłożyć te wieżyczki w piwnicy i siedzieć w piwnicy.
Ten zabójca po prostu nie ma ochoty na, na zabawę.
No. Zasadniczo powinniśmy się, powinniśmy się zabić jak tamten.
Można dead nie
Przez to, że tamten się zabił i by chuja punktów też dostał morderca.
Tak.
W sensie mnie. Tak to mu tylko nabijemy punkt.
No.
A ja nie wziął nic pod punkty, a nie, ma pod punkty, właśnie. Dobra, czekaj.
Dobra, kitraj się, Laja.
Właśnie, ale czekaj, czekaj, w którym miejscu to może się te, mieć ten...
Co?
E, czekaj, tu... Ej, Max, bo ty najwięcej wiesz e, na temat klap. Wiesz, w którym miejscu może się zrespić?
Eee,
Nie ma tego domku, tylko w którym, wiesz...
Wszędzie.
no tu może wszędzie, na obrzeżach się może zrespi, na środku, gdziekolwiek, to nie jest mapa, w której wiem.
Jeszcze kampi, kurwa, ja pierdolę, co za gość.
Jakby była ta druga, to albo w głównym, na wejściu do piwnicy, albo yy, na tej drugiej oczywiście mówię, albo w tym małym domku.
Jeszcze, jeszcze się tu kręci.
Tam są najczęstsze spawny tego, a tutaj nie mam bladego pojęcia.
Okej.
Tamtą jedynie znam, jeżeli chodzi o klapy.
Właśnie ja też ten to znam, ale tutaj to ja te, nie jest.
Nie. Tam.
Tam?
I tam.
Dobra. Ale gdzie tam? Tutaj?
Na rogach też się może respić, pamiętaj o tym.
Wiem, właśnie, to jest najgorsze. Czekaj, tu może?
Nie, bardziej przy lupach.
Bardziej przy lupach. Może gdzieś tu? Czekaj, może tutaj?
Szak sprawniej lepiej.
Ej no, racja, przy szaku może się gdzieś tu zrobić.
YouTuber. Z Niemiec.
Czekaj, czy to fake, czy prawdziwy?
Stulejarz jakiś.
Hmm, to nic nie ma.
No teraz masz całe miejsce przed siebie do, do, do sprawdzenia.
Czekaj, a tu? To może?
Wątpię.
Nie. Warto prać.
Widziałem. Możesz sprawdzić jeszcze tamten, tą lupę, tą, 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 tą.
A co on ci daje uciec?
No. Chyba, nie wiem. Albo chcę zamknąć mi klapę, bo jest... Może ma zadanie na klapę. Zobaczymy. Może ja zobaczę. Eee. Panie, gdybyś troszeczkę odsunął, bo ja nie jestem tej klapy.
No, na środek teraz idź.
Tutaj?
Na środek.
Tu?
Tam właśnie, no.
Dobra. To samo ja słyszę, bo mnie tutaj, bo on jest strasznie blisko.
No.
No.
Hmm.
Nie ma klapy na tej mapie.
Gdzieś tu.
No, z- najgorsze ma jeżeli chodzi o klapy. O, i tędy przebiegnij.
A w rogach żeście
Właśnie.
Tak, o.
patrzyli?
Właśnie patrzyłem w jednym w rogu, w drugim.
No właśnie tak za bardzo wrogów nie patrzył. Nie patrzyłeś za bardzo w wrogach.
No to pewnie jest gdzieś na, przy płocie.
Czekaj, a może tu? A, nie ma niestety. Czekaj, to co, mam tutaj gdzieś patrzeć?
Po prawej stronę na rogu, prawo
Tu?
No rogi przy płocie to...
bardziej, tam, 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 no. Tak, tu może się respić. O, właśnie przy takich drewienach. O, właśnie.
O, jest.
No właśnie.
No.
Otóż to.